Hej, hej, witajcie. Jednym z pierwszych filmów na moim kanale, jaki mieliście możliwość obejrzenia, była recenzja czy unboxing, jak również przegląd aparatu cyfrowego firmy Samsung. Był to model ES90. Minął rok czasu, może nieco ponad rok czasu. Na rynku pojawił się i wpadł w moje ręce następca tego modelu, a konkretnie model Samsung ES95. Jest to również model z serii ES, czyli serii przeznaczonej do podstawowych zastosowań, która ma bardzo dobry stosunek jakości czy oferowanych parametrów do ceny produktu. Jak dobrze pamiętacie, za około niecałe 300 zł zakup Samsunga ES90 to był bardzo dobry wybór. Podobnie cenowo pozycjonowany jest model ES95. Jest on oczywiście modelem poprawionym. Pytanie, czy teraz również mamy do czynienia z bardzo korzystnym stosunkiem ceny do jakości czy do oferowanych funkcji. Zacznijmy może od unboxingu. Zobaczmy, co w środku producent nam zaoferował. Może tak na szybko tylko informacja. Zwiększono liczbę megapikseli do 16,1. Obiektyw w tej chwili zapewnia 25, obiektyw, klatka obiektywu zapewnia 25 mm. Jest to bardziej szerokokątny obiektyw dzięki temu. Jasność obiektywu 2,5. Można wiele sobie obiecywać po takiej jasności, przynajmniej przy krótkich ogniskowych. Co więcej, pięciokrotny zoom optyczny. O cyfrowym oczywiście nie będziemy się wypowiadać. Opakowanie. Tu mamy jeszcze informację, potwierdzenie tych danych, które podałem wcześniej. Szerokokątny obiektyw 25 mm, jasny obiektyw, pięciokrotny zoom optyczny, 16 megapikseli. Producent informuje nas o tym, że dzięki takiej matrycy możemy sobie bardzo duże przybliżenia robić. Jasność obiektywu. A tutaj zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Aparat ten nie nagrywa w Full HD, ale nagrywa tak jak poprzednik filmy w standardzie HD. Myślę, że jest to w zupełności wystarczająca rozdzielczość przy 30 klatkach, zapewniająca odpowiednią jakość. Filmy Full HD zajmują dużo więcej miejsca, a najczęściej HD jest w zupełności wystarczające. Informacja o numerze seryjnym, to jest wersja czarna, gwarancja Samsunga. Przejdźmy może do środka. Tak jak powiedziałem, to jest czarna wersja. Tak naprawdę jest ona granatowa. Może za chwilę o samym aparacie. Nieco trudno jest mi jedną ręką dokonać tego unboxingu, ale myślę, że dam radę. Niestety w tej chwili nie mam pod ręką statywu. Co otrzymujemy w opakowaniu? Kabelek mikro USB, ładowarkę osobno. W poprzednim modelu chyba była taka sama. Też ładowarkę, pod którą należy ten kabel mikro USB do transmisji podłączyć, aby ładować telefon, przepraszam, aparat. Przywieszkę, smycz jest bardzo fajnym gadżetem z logiem Samsunga w kolorze czarnym. Nie będzie się tak szybko brudzić. I bateria. Bateria, o ile się nie mylę, jest dokładnie taka sama. PB70A 700 mAh. Ile wytrzyma, to się okaże. Produkcja oczywiście Made in China. Co jeszcze otrzymujemy? Papierkologię z warunkami gwarancji, krótką instrukcję. Przejdźmy może do samego aparatu. Jest zapakowane w folię. Jak widać, ten kolor czarny w praktyce jest ciemnogranatowym. Obiektyw 25 mm o jasności 2,5 do 6,3. Wydaje mi się, że to jest znacznie lepsza optyka niż w poprzedniej wersji ES90, która i tak nieźle dawała sobie radę w tamtym modelu. Przede wszystkim sam aparat jest mniejszy. U góry, jak widać, nazwa modelu, mikrofon, włącznik i spust do robienia zdjęć. Tylny panel nie różni się znacząco. Pokrętło do zoomowania, menu mode, czyli odtwarzacz plików, do usuwania również, czyli standardowy zestaw przycisków na ekranie. Ekran ma, o ile dobrze pamiętam, 2,7 cala rozdziel wielkości. Mamy tutaj miejsce na przywieszkę.
i port USB. Dosyć ciekawie się chowa, taka zaślepka mikro USB, konkretnie jest to port. Nie wiem, czy będzie to widać. Od spodu mamy miejsce na statyw, wkręt statywu. W środku miejsce na baterię i uwaga, karty micro SD. Już nie SD, tylko micro SD. Kolejny bok jest niezagospodarowany, kolejna śrubka. Aparat wielkościowo jest zdecydowanie mniejszy niż jego poprzednik. ES90 był większy, ten jest zdecydowanie mniejszy, bardziej kompaktowy. Obiektyw dużo, same parametry obiektywu dużo obiecują. Zobaczymy, jak w testach praktycznych ten aparat się sprawdzi. Dzięki za uwagę i zapraszam do subskrypcji. A jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie pod filmem. Postaram się w miarę możliwości na wszystkie odpowiedzieć.